Siemanko, z tej strony Rufus, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale. Będzie to seria z Ultimate Team. Będzie się nazywało, jeszcze nie wiem, jak się będzie nazywała, ale na razie mam nazwę Brown to Gold, czyli od brązu do złota. Będzie ona polegała na tym, że gdy wygram mecz, wymieniam jednego zawodnika na yy, tak jakby trochę lepszego, czyli że jak mam brązowego teraz, to wymieniam go na brązowego, ale wyjątkowego i tak do złotego, yy, świecącego. Jak nie będzie stać, to jakieś informy może będę kupował, ale na razie tak nasz skład się przedstawia. Yy, I za jedną wygraną będzie jeden zawodnik, za trzy remisy będzie też jeden zawodnik i za wygranie ligi yy, dziesiątej będzie dwa i tak. Yy, tak do piątej będzie dwa, a już wyż będzie na przykład trzech zawodników. Jeszcze zobaczę, jak to będzie. Teraz wam przedstawię skład. Na bramce, na bramce stanie Odysseas Vlachodimos, bramkarz ze Stuttgartu. Prawa obrona to jest Wladimir Rankowicz z Bayernu. Środkowi obrońcy to Marian Sarr z Borussii Dortmund i Koray Günter również z Borussii. Lewa obrona Jeremy Toljan z Hoffenheim, czy jakoś tak. Rani Khedira na S P D. Te, też to samo ze Stuttgartu, tak mi się wydaje. Kolejny Mefar, też środkowy pomocnik defensywny z Bayeru Leverkusen. Środkowy pomocnik ofensywny Stefanowicz, Predrag Stefanowicz. I zapomniałem dopowiedzieć, że to jest oczywiście Bundesliga. Ten Benedikt Saller, chyba najdroższy zawodnik z tego składu, tysiąc pięćset końców za niego dałem. Lewy pomocnik to Aleksander Bieler z Gla, tak, Borussia Mönchengladbach. I nasz napastnik to Marvin Dux, Dux, jakoś tak, z kartą strzelca z Borussii Dortmund. Tak się ten skład prezentuje. Oczywiście formacja to cztery dwa trzy jeden, ta druga odsłona. Tak jakby tu mam jakiś kolesi z Bundesligi, takich pierwszych lepszych. <coughs> I chyba zaczniemy jakiś mecz. Zaczniemy może turniejem brązowym, bo chyba mam tam do F C Lion się nazywa drużyna. Nową musiałem założyć.
Dlaczego F C Lion? Nie wiem. Mam siedemdziesiąt sześć tysięcy na tą serię. Myślę, że wystarczy. Oby. Zobaczymy, czy po tej, po tym meczu kupię sobie jakiegoś zawodnika. Znaleźliśmy jakiegoś kolesia. Pogoń Szczecin chyba. Mam stroje Manchester United wyjazdowe i Tottenhamu też wyjazdowe. S sto S C B L sześćdziesiąt trzy oceny. To samo. Na pewno brązowy skład, ponieważ w końcu biorę udział w brązowym klasyku turnieju. Więc będą spotkania w formie skrótów, w miejscu, gdzie, gdzie tamtych, znaczy tamte odcinki były w skrótach i te będą też w skrótach, o tak. Pięknie czyści w dziś tym meczu. Teraz strata i jeden do zera. Uchebo. Jak pochwaliłem Sara, tak piłkę stracił. Dziś pięćdziesiąta druga minuta. Uchebo strzela na, na jeden do zera. To był Sar na pewno? Tak, Sar, niestety. Ale pięknie uderzył. Niby brązowy, a kurde! Przegrywamy jeden do zera w pierwszym meczu. Teraz ligę, zobaczymy jak nam w lidze pójdzie. Niestety nikogo nie kupuję. Przykro. Teraz zaraz będzie drugie spotkanie, na które was zapraszam. Przeciwnik znaleziony, Bromley F C, F C Notos. Zobaczymy, jaki ma skład. No my teraz w Tottenhamu sobie zagramy. Oby nie miał jakichś samych złotych, oby. I jest. Jest. Szamak. Widać, że ma początkowy skład. Ja tamten mój początkowy skład sprzedałem. Widziałem tam jakiegoś Hinola. Ten, to spotkanie możemy wygrać. Ma tylko tam Szamaka, więc zapraszam was do śledzenia akcji z tego meczu. Teraz Stefanowicz odbiera piłkę. Wrzutka. Dux! jeden do zera. Na, jak na razie mamy brązowego, brązowego świecącego bramkarza. Piękna akcja, piękne przyjęcie Stefanowicza. No w sumie wrzutka, ale jaka efektowna.
I koniec pierwszej połowy. Mogę wam powiedzieć jedno o tym składzie. Jest za... i żeby nie powiedzieć brzydko, jest zarąbisty. Tak mi się nim dobrze gra. Tylko szkoda, że nie wykorzystuję sytuacji. Bramka jedna, jeden do zera. Patrzcie, ile strzałów. Przejęcia dwa. Jedno było naj... to ładne tego Stefanowicza. Zobaczę, może jakieś zmiany zrobię, ale jeszcze nie wiem. Krótka, brawo Sar. Dux poczeka na kolegów. Khedira nie jest za szybki. Ale Khedira dwa do zera. Khedira numer sześć. Strzela w minucie sześćdziesiątej. Pięknie. Jeszcze myślę nad tym, jakby było na przykład pięć zero, to żeby było dwóch zawodników. A jeszcze powiem potem o tym. Uuu! Słupek! Popatrzcie na ten strzał. Ależ piękny strzał Bilera. Dux trzy do zera, błąd bramkarza. osiemdziesiąta druga minuta. Druga bramka Duxa. Bardzo fajny napastnik, z nim też nim się ciężko rozstać. Niby takie sobie bramki strzelił, ale... A i powiedzmy, że na przykład za Rage Quit jeszcze będą też dwóch zawodników, żeby było mi łatwiej trochę. No, widać cztery zero. Samobuje sobie strzela, to ja to traktuję jako Rage Quit, więc po tym spotkaniu kupię sobie dwóch zawodników. Żeby znowu Rage Quit, znaczy znowu są samobójczy. pięć zero. Biller, dziewięćdziesiąta minuta, to i tak nawet jak nie Rage Quit, to pięć bramek to. Teraz nie możecie się ze mną nie zgodzić jeszcze. Koniec meczu, wynik pięć do zera. Jak najbardziej fajny. Więc zobaczycie, jakich dwóch zawodników kupię. Już się zobaczymy, jak ich kupię. Oczywiście. No i zawodników już kupiłem. Za Vlachidamosa Odysseasa będzie zawodnik, który się nazywa, już wam pokazuję, Jens Grachl z F C Hoffenheim. Jak widzicie, sześćdziesiąt dziewięć parad, sześćdziesiąt sześć refleksów, sześćdziesiąt dwa łapania, pięćdziesiąt osiem wykopu, pięćdziesiąt siedem ustawienia, czterdzieści jeden szybkości. Myślę, że będzie dobry. I za Rankowicza yy, Wladimira. Będzie zawodnik, już możecie się domyśleć, Erik Durm. Z Boros, z Borussi, tak, z Borussi. Z Borussii Dortmund na dwa tysiące dziewięćset kupiony. osiemdziesiąt jeden tempa, sześćdziesiąt sześć driblingu, czterdzieści sześć strzałów, pięćdziesiąt siedem obrony, pięćdziesiąt sześć podań i sześćdziesiąt dwa główek. Więc ja myślę, że to będzie tyle na ten pierwszy odcinek. Wyraźcie swoją opinię w komentarzach. Jeśli się wam podobało, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, polećcie znajomym. Cześć.